Większość rodziny ma mundurowej, na przykład tata jest strażakiem, wujek jest strażakiem, kolejny wujek jest strażakiem i mnie to zainspirowało, żeby zostać strażakiem też. Nazywam się Kuba Marcińczyk, w sierpniu skończyłem jedenaście lat, moją pasją jest stra- straż pożarna. Jestem w straży od około sześciu lat, nasza drużyna liczy około szesnastu osób, około cztery godziny tygodniowo zajmują nam zbiórki.
Baczność. Spocznij. Kolejno odlicz.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Co mamy? Tu z przodu.
No mastera mam.
Master, tak, czyli jakie ma oznaczenie?
S,
S L R T, tak, czyli specjalistyczny.
Lekki ratownictwo techniczne.
Dobra.
U góry mamy liny i szelki bez-, bezpieczeństwa. Mamy tutaj kasetony, jeżeli jest pożar, powiedzmy, bloku, żeby nie rozwijać wszystkiego po kolei, to wyciągamy coś takiego i po prostu biegniemy z nim, no się to samo rozwija. Tutaj mamy prądownicę, tutaj mamy pompę.
Rzadko kiedy u nas wyje syrena. Jeżeli jest coś naprawdę poważnego, wtedy, wtedy wyje syrena, a tak to każdy z nas jest dwudziesty pierwszy wiek, mamy telefony, no i dostajemy es em esy, czy teraz mamy taką R M I Z, gdzie tam nam się wyświetla, ilu strażaków przyjeżdża, jakie jest zdarzenie i wtedy dyżurny ma cały podgląd, czy jest dowódca, czy jest kierowca. Każdy strażak ma taką szafkę, w której znajduje się hełm, ubranie specjalne i ubranie koszarowe. Założone spodnie na buty, żeby było szybciej zakładać, bo tylko podnosimy, zaciągamy. W okresie zimowym też jeździmy zwiedzać różne jednostki, yy, po Krakowie, czy zapoznawać się z nowymi rzeczami.
Moje największe sukcesy w straży to, że, że dostałem srebrne odznaczenie za wtedy był około trzy lata w, w straży.
W ogóle z całej drużyny jestem bardzo zadowolony, bo wykazu-, wykazują się dość dobrze. Tak, chęci mają, to jest najważniejsze, że, że są bardzo chętni do ćwiczenia. Starsi w grupie, którzy zawsze chętnie pomagają. Ktoś nowy przyjdzie, to go zapoznają z jednostką, opowiadają o sprzęcie, czy tam pierwszą pomoc, także jesteśmy drużyną, każdy sobie pomaga. Kuba, no, jak dalej tak będzie prząd, no to może i straż zawodowa jak dalej postara się.
Słuchajcie, takie rzeczy zdarzają się na co dzień.
Tlenek węgla dosięga wszystkich.
Moją przyszłość w straży widzę jako y, strażak i mam zamiar iść do P S P, czyli Państwowej Straży Pożarnej. Dzięki drużynie strażackiej mam lepszą aktywność sportową i więcej przyjaciół. Poza drużyną strażacką się interesuję jazdą na rowerze i też dużo miałem osiągnięć w karate, w którym spędziłem też około sześć lat. Moje największe osiągnięcie w karate to zdobycie wicemistrza Polski. To jest część moich trofeów z karate. To jest puchar, który zdobyłem za y, drugie miejsce w turnieju mikołajkowym. To jest mój drugi puchar, który zdobyłem za pierwsze miejsce w zawodach we Wrocławiu. A to jest mój trzeci puchar, który zdobyłem za drugie miejsce w Pucharze Polski Dzieci w karate tradycyjnym. Uważam, że warto być strażakiem, ponieważ nie siedzi się w domu, nie tylko gasi się pożar, ale też jest dużo zakresu ratownictwa medycznego.